Hej, to znowu ja, a to znowu gra. I znowu w nią gram. Dzień dobry, Galaxy 2. Tutaj, ponieważ tak machnąłem kursorem i gałką, więc idziemy tutaj do Blue Moon Galaxy, księżyc. Straszny, duszny. Wygląda to na jakiś labirynt. Co nie wiem, czy dobrze wróży. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Ta, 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 ta. Srebrne gwiazdki, zawsze jeśli są, to muszą się pochwalić w nazwie poziomu, że są. Bagno snake'owe, nie? Tego zupełnie się spodziewałem. Po miniaturce. To tak ma wyglądać? Wow. No. Jakby oświetlenie się zepsuło. Ale tak ma być. I faktycznie zaczynamy przynajmniej od takiego labiryntu siema. Zawsze zapominam, jak fantastycznie na was działa... Ciekawe, czy jest tam gdzieś kometa, moneta. Jak fantastycznie w tej grze działa na Bu obracanie się. Znowu te łodzie podwodne. Nie wiem, czemu tak lubię snake'i w platformówkach. Do góry. Battletoadsowo i tak dalej. O, okej. Myślałem, że mnie samo będzie zabierało dalej. Jeśli nie będę się ruszał. Zaraz, zaraz, zaraz. Mogę tak? Yo, pięknie. Mogę tak? Aha. Nie spadacie. Na was fizyka nie działa, grzyby. Grzyby grawituszki. Tutaj se... Nie, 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 co? U, żyję! Dobrze! Mam... Dobrze robię? Co się dzieje? Halo? Miałem check... Co miałem robić? Po prostu przyjedzie zaraz do mnie, tak? Aha, muszę tego pewnie aktywować. <laughs> Się troszeczkę pospieszyłem. Miałem jedną taką brzydką śmierć w pierwszej grze też, gdzie nie aktywowałem czegoś, potem nie wiedziałem, co się dzieje. Wy się nagle zatrzymujecie. Siema. Znowu, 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 proszę! Lubię się spieszyć. Ty nie jesteś za... A ty nawet w ogóle nie było to ukryte. Szczerze myślałem, że wisi to 2 metry nad ziemią. <laughs> Albo na podłodze. Uuu! Nawet się buja księżyc. Jak taka sisą huśta... Do tyłu skok, Mario. Huśtawka. Siema, siema, triple jumpuj. Się po tą znajdźkę, albo nie, nie musisz. Nie nalegam. <laughs> Co za urocza randomowa sekcja. Poskakania sobie kradzieży na księżycu. Proszę cię, proszę cię, proszę cię, proszę cię, Mario. Nie takie trudne. Półksiężyc fajny. Te bitsy mogły być jakąś poradą na później dla mnie. Jakby symbolizować jakieś platformy czy coś. Niewidzialne. Może nie? Siema. Wow! Jak taki... No, książka trójwymiarowa? Jak się na nie mówi? Nie pamiętam, jak się na takie książki mówią.
3D książki, które się tak otwierają. O nie, prawie. O nie, duszki. Jeszcze raz możemy? Au! Spadaj, spadaj ode mnie. Mogę? Aha, dobra, rozumiem. Znaczy nie rozumiem. <laughs> Kłamałem, przepraszam. Nic nie rozumiem z tego. Zbierz się. Dobra. Jestem blisko, wystarczy teraz to podnieść. Jedziesz? Halo? Po prostu to jest na timer. Okej. Przerażacie mnie duszki, przerażacie mnie buszki. To nie powinno mi było zająć tyle czasu, Jezu! To naprawdę nie jest takie trudne. Wystójcie w miejscu. Gdy ja będę podnosił... Gdy ja będę podnosił gwiazdkę. Jezu Chryste! To nie miało prawa zająć tyle czasu, co zajęło. Aha, okej, dobra, nieważne. Myślałem, że gwiazdka poleci na samą górę i będę musiał tam jeszcze wskoczyć. To mi oszczędzili. Nie wiem, dlaczego mi to tyle zajęło. Wow! Fantastyczny poziom, po prostu seria takich fajnych wyzwań. Tu jakiś labirynt, tu coś tam, tu coś tam. Kometa wpadła za darmo, nawet nie pilnowana przez nikogo. Ale świetne, jako dom duchów. Bardzo miał ten klimat, za który lubię na te poziomy z duchami z Super Mario World. I zdecydowanie ze wszystkich 3D Mario to był chyba mój ulubiony poziom z duchami. Chociaż ten hotel straszny ze Sunshine też był fantastyczny. I Odyssey chyba nie miało nic strasznego świata. To było dobre, to było strasznie dobre. Seria zabawnych wyzwań, okej. Kosmiczna burza to był ten poziom pierwszy tego świata, na którym teraz jakaś minigierka się odpaliła. Dzięki za info, ziomek, robot, Guillermo del Robot, Mr. Robot. Żeby to tym razem tylko nie było szukanie kreta, znaczy szukanie gumby. Czy gumby mają sugerować, nawiązywać do jakiegoś konkretnego zwierzęcia, stworzenia, czy po prostu są to gumby? Chyba po prostu są to gumby. To jest strasznie fajne, że udało mi się <laughs> stworzyć tak ikonicznego przeciwnika z niczego, no bo kupa trupa to po prostu jest co? To po prostu jest żółwik. Ta muza. <laughs> A czy Gumba jest czymś konkretnym? Czy Gumba to jest jakieś stworzenie z prawdziwego rzeczywistości świata? Szczerze nie wiem. Może jest i jestem głupi. To prawdopodobnie jakby brzytwa Ockhama by sugerowała, że jestem głupi i jest to jakieś stworzenie, które powinien rozumieć. Gumba. No taki ziomek Gumba, no co? <laughs> No taki ziomek. Dobra, ale co ja tu robię? Co ja tu szukam? Wow! Jestem bogiem, że to zrobiłem, a jestem słaby, że... Wow, nie wejdę tam. I tutaj... Wszedłem? Tutaj nie za to, tutaj za to mi się nie udało. Ale tam wcześniej mi się raz udało.
Jak te windy ze Super Mario Bros. 2D. Jeden czy Lost Worlds, tak? Jadące jedno w dół, jedno w górę. Tylko że tutaj na tych tubach, co jest świetne. O nie, nie chcę tego znowu robić. Ale muza! Ta ta ta! Pa pa pa! Piękna muza. Ale ja tu już byłem. No chyba... Nie no, bym cię zauważył. Zdecydowanie cię tu wcześniej nie było. To nie jest tak, że cię zignorowałem, po prostu ciebie nie było. Okej, nie ma nic takiego jak darmowy lunch albo darmowa gwiazdka. Zaraz, o co prosiłeś? Kocham tych czerwonych kości. Załatw mi... Nie tego, nie tych czerwonych, nie tych czerwonych wybuchowych! Nie jego miałem na myśli. Zaraz. Mam nadzieję, że nie będę musiał poziomu restartować i że coś zepsułem. Dobra, jest czerwony gościu. Czerwony gościu. Czerwony gościu, muszę nie pozwolić ci... Okej, ładnie mnie goni. Nie, nie spadnij. Bombiarzu. Wynocha. Lecisz. Oj, oj, oj. Jednak zapraszam, potrzebny mi jesteś! Żeby mi drogę otworzyć. Zostaw, zostaw. Możesz się ruszyć? I się Okej, żyjesz. Chodź, chodź, chodź. Nie wpadnij na coś brzydkiego. No nie, zrzucili mnie. Mogę tak ciebie? Mogę tak ciebie? Okej, to może być sposób, bo... Tak myślałem, że będą mnie gonili jak ten Goomba wtedy. Ale to troszeczkę do niczego nie prowadziło, proszę cię, Mario, przeżyj, nie! Dobra, szanować tych małych. Mówiąc szanować, mam na myśli... Nie, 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 nie chciałem! Chcę kogo innego trafić. Chodź. Okej, spawni się nowe. Nie mogę go zrzucić niechcący. Chodźcie, chodźcie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Ty znikasz. Jedziesz, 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 jedziesz. Jedziesz, dojedziesz, dojedziesz, dobrze? I już tutaj jest wygrana. Ale tylko muszę jeszcze z tobą pogadać. Okej. <laughs> Najtrudniejsza rzecz z gry. Znaczy nie poszło ciężko, ale początkowo po prostu miałem wrażenie, że nie chcą iść za mną. Że się boją. Jedziesz? Proszę cię, proszę cię, proszę cię. Proszę cię! Jaka muza jest tutaj epicka. Jesteś, dobra. Bardzo randomowe i niemariowe, ale fajne. Takie urocze dzięki. Czerwonego ziomka ci zaprowadziłem. Czerwony ziomek jest wiele warty, jak widać, jest bezcenny. Więc dostajesz taką gwiazdkę za niego. Ją. Aha, drugi taki dołączył do nas. Czy jeszcze więcej instrumentów jest teraz? Wydaje mi się, jakby te flety wodne doszły w tym momencie. Te gwizdanie śmieszne, nie wiem. Może były zawsze. W każdym razie ja tu mam jeszcze rzeczy do zrobienia na mojej Bumunie galaktyce. Co powiesz na Yoshiego, Gro? Co powiesz na Yoshiego? Ja bardzo lubię Yoshiego. Howling Towers, nawiedzone. Krzyczące wieże.
2D sekcja. Bardzo mnie cieszyło one. Okej, tego jeszcze nie robiliśmy w tej odsłonie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Wy chcecie, żeby was zapalić. Prawda? Nie widziałem tu wcześniej okazji na to. Ani w pierwszym, ani w tym parcie. Ale jak są pochodnie, to zeldowa intuicja mówi ci, musisz je rozpalić. Więc może tym razem będzie trzeba to zrobić? No zaczyna się podobnie. Mieliśmy na początku pokazane, że główną mechaniką będzie zamienianie się w 2D i robienie rzeczy jako samemu taki buszek, duszek. Transformacja w takiego. Ty? Dużo tajemniczych rzeczy, z którymi ja teraz chcę robić rzeczy. Właśnie z tymi rzeczami chcę robić inne rzeczy. Chcę robić swoje rzeczy. Grzybas. I tyle. Grzybku nie pomagasz, to jest to miejsce, gdzie za pierwszym razem było trzeba pójść. Siema? Siema, nie? Nie, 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 nic z tych rzeczy. Ciekawe mnie, czy mogę wskoczyć. Nie, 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 z tych ścian się akurat odbijać chyba nie da. Czy ja utknąłem? Czy ja biegam w kółko? Nie! Te posągi wydają mi się być podpowiedzią? Halo? Halo? Bowser? Tutaj jest przejście. Ale o co chodzi? Tam są... Tu jest! Tu są rzeczy. Aha, trzeba dotknąć ścianę. Wolfenstein 3D, jak nas uczył takich rzeczy. Dostanę moc ognia i o to chodzi? Dziwnie mi będzie zostawiać to za sobą i ignorować. Luigi Busiek. Kto tu teraz się boi, a kto straszy? Ha? Dobra. Znowu mechanikę, która była strasznie dla mnie żałosna w pierwszej grze. Tak samo pszczółka, jak i ten buł. Fajne pomysły, ale nic z nimi tamte gry nie zrobiłem. Więc ciekawi mnie, jak to tutaj wyjdzie. Na razie po prostu sobie lecę. Skromnie. Uważam na złe duchy. Tapuję, flapuję, berduję. Żeby latać. W sumie to za bardzo nie rozumiem, co konkretnie robię. Ciągle za bardzo nie rozumiem. Powoli latam przez straszne miejsce. Pa, pa. Czy ja coś robię źle? Czy na tym to polega? Czy ja się zgubiłem? Czy robię to, co trzeba? Wydaje mi się, że robię to, co trzeba. Ale... No bo to nie był nawet labirynt, który dawał ci kilka przejść naraz, że da się zgubić chyba. No, czuję się, nie ukrywam, bardzo zgubiony. Okej, okej. Jestem gdzieś. O, No, no. Okej, wyzwanie polega na tym, że łatwo jest stracić supermoce i nie chcesz doprowadzić do straty supermocy, bo będziesz płakać wtedy, gdy będziesz bez mocy, w niemocy. To nie jest tak groźne, że ja chciałem w ogóle tutaj korzystać z mocy duszka. Ja to celowo zrobiłem tak, żeby trudniej było, co nie? O, <laughs> dziękuję. Bo bez tego byłoby problematycznie. Czy ja coś źle robię? Czy masz ty jakieś dasze czy coś? Czy robienie... Nie, robienie niewidzialności ci nic nie daje. Znaczy daje ci niewidzialność, ale niewidzialność nie daje ci... Okej, po prostu maszuj tak szybko jak się da. I nie dotykaj ściany. Po prostu maszowanie. Okej. Okej. Nie, nie byłem świadomy, jak bardzo gra chce, żebym tak walsko walił, nawalał w tego, a przycisk do skakania, żeby unosić się. Takie powolne się to wydawało. Dziwny jest ten duszek. Nie ukrywam, kompletnie nie mam zielonego pojęcia, co twórcy mieli na myśli z tym poziomem. Serio. Powolne latanie po niczym, bez przeszkód, bez czego... Nie rozumiem. Ten poziom był taki dziwny dla mnie. Nie wiem, co próbował nawet. Ale takim sposobem jest przedostatnia moc nasza. Luigi na tle apokalipsy. Z wielkim bananem na twarzy, szczęśliwy. Typowe. Okej. Okej. Coś pominąłem gdzieś. Powiedzcie mi, na który... Powiedzcie, zawsze mówią, na której gwiazdce. Pewnie na pierwszej. Prawda? Zgadza się. Nie zdziwię się, jeśli o to chodzi, jak już wcześniej o tym mówiłem parę razy. Ale co któraś ściana będzie trzeba ją kopnąć. Tędy nigdy nie poszedłem, ale tu jest tylko to, to nie daje mocy. Może jednak nie chodzi o podpalenie? No nie wiem, na razie idę dalej. Nie widziałem tam sposobu na coś. Okej, o ciebie chodzi, co nie? Musi o ciebie chodzić, no. Nawet nie musiałem skakać w dal. O, jedziesz? Jedziesz? Trudniejsza wersja Snake'a jako dodatkowe bonusowe wyzwanie. To prawdziwe Battletoadsy zaczynają się tutaj. Ale fajna. Dobra, dobra, super to było, super ukryta dodatkowa gwiazdka. Nice. Znaczy sama sekcja Snake'a była fajna, tak przechodzenie jeszcze raz poziomu niekoniecznie. Takiej szybkości Snake'i generalnie preferuję osobiście, tak? To są takie Snake'i mojego tempa bardzo i podobały mi się takie Snake'i. Wolę Snake'i takie, które są bardzo szybkie Snake'i, bardzo fajny szybki Snake, podobał mi się ten Snake. 100% tego poziomu i teraz idziemy Upside Daisy, znaczy Upside Dizzy. Okej, wracają grawitatrony. Chodzenie po dziwnej stronie. No, bardzo celne spostrzeżenie, jeśli chodzi o te światy, kometa jest, poziomy z grawitacją odwracaną i ogólnie o całe pierwsze i drugie Super Mario Galaxy. Są to gry o chodzeniu po dziwnej stronie. Jeśli miałbym opisać jednym zdaniem, to byłoby to dobre zdanie na opisanie całej tej gry. Okej, od razu grawitacja w tą stronę. Też bardzo fajnie się zawsze szybko robi te <laughs> Okej, to nie wyszło, ale mamy na to sposoby, co nie? Może nie tak. Dobry triple jump i też nam na to pozwala. No, nie było to najszybsze zrobienie tego. Jesteśmy? Yo, jak pięknie. No właśnie speedrunowanie tego jest. Da się, myślę. Da się, myślę, to Okej, to nieważne, to <laughs> nawet nie jest trudne, bo tutaj wystarczy wskoczyć. Nie trzeba żadnej strasznie trudnej sztuczki robić, czy czegokolwiek. Okej. Wejść do rury. Gumby, gumby. Jesteście w bardzo niewygodnej dla mnie pozycji. Dałem radę. <laughs> Fajnie się gra. Robimy coś takiego. Tak trochę wyglądał poprzedni poziom z grawitacją w tej grze, gdzie się sam w rytm muzyki, no grawitacja się zmieniała, więc mamy coś podobnego, ale w bardzo ciekawy sposób. Ta, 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 para, para, para. Aha, to ode mnie chcecie mniej więcej. Ale myślę, że prawie, <laughs> prawie, prawie. A wiecie, co chciałem osiągnąć tym skokiem? Nawet jeśli skończyło się to bez większego sukcesu, to próba była. Tutaj chcę, prawda? Zgadza się. Dajcie mi to, <laughs> okej. Świetny poziom. Zrobiony z zerową ilością skilla, ale zrobiony, prawda? Okej. Jednogwiazdkowiec. Shiverburn. <laughs> No. I zimno, ciepło. Księcia pikante papryczkowy nastrój. W Chili Company. Pikantny król, książę znaczy. Brzmi znajomo jego imię. Nie wiem, z czym mi się dokładnie kojarzy. To ty jesteś. Król Pikante. Znam twoje imię, ale nie wiem, skąd mi się kojarzy, bo nie wydaje mi się, żebym w którejkolwiek z tych gier walczył już z tobą. Siema, Luigi. Skoro jesteś, to możemy to zrobić. Chmurki, oczywiście mój kochany klimat słodko-gorzki, zimowo-ciepły. Chcesz się zmienić, chcesz się switchnąć, tak? Gramy w tą grę oczywiście na Switchu. W kolekcji All Stars wszystkie Mario 3D gry. Każda jedna z trzech, prawda? Oczywiście. Siema. Luigi może być ciekawy na... Zaraz, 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 zaraz. Czy ja tutaj dobrze widziałem, że... Aha. <laughs> Nie wiem, co ja sobie myślałem, no ale nie pytajcie. Nie pytajcie, co ja sobie myślałem. Mój mózg czasami się wyłącza na sekundy. Mam nadzieję, że nie na dłużej. Chmurki. Właśnie, właśnie chmurki. Zaraz, zaraz. Czy ja mogę tutaj... Czy ja mogę tutaj? Ja mogę tutaj, co?
Zgaduję takie bardziej alternatywne... Nie! Nie, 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 nie. Bardzo chciałem wskoczyć jeszcze na tą poprzednią chmurkę i z niej się parę razy odbić. Nie, nie udało się. Możliwe alternatywne przejście. O nie, o nie, o nie, nie psuj, nie psuj, nie psuj! Nie mogłem robić łyżwę przez to, że miałem moc chmurki. Ale to prędkość daje, ale to się fajnie skacze. Dobra. Poziom był zaprojektowany pod jechanie na tamtej platformie chyba, ale dało się go zrobić też... Bardzo głupi pomysł, bardzo głupi pomysł, bardzo głupi pomysł. Ale dało... Do przodu miał to być skok, do przodu miał to być skok, Luigi. Luigi, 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 Luigi! Jest! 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 Dobra, cokolwiek. Się dzieją rzeczy. Się dzieje ból. Ja czuję go. Ustaw to jak najbliżej i walnij. Działa, okej, grzybek. Grzybek mnie nie ratuje. Więcej takiej sekcji, co? Więcej takiej... Aha, okej, to się bardzo dobrze złożyło. Dużo potencjału na jakieś opcjonalne tam rzeczy. Gdzie my lecimy? Co my robimy? Tutaj. No, stan mój zdrowia mnie troszeczkę martwi. Wymigacie. Czemu wymigacie? Aha. No znowu ta akcja podobna co... Czas umierać! Czas umierać, czas umierać, czas umierać! Nie, to był ból. Dobra, to było troszeczkę koszmarnego, że rzeczy koszmarnych się tam działo. Nie. Prędkość, proszę, proszę oddać mi prędkość. Wy, znikaj, znikaj, znikaj. Czemu w tamtą stronę się ślizgałeś? Hat, hat, hat. Jest, złapało się coś, tutaj złapało się dwóch. Tutaj złapał się jeszcze jeden. I złapiesz się ty? Jak ja to zrobiłem? Co tu się stało? Możemy łyżwić się? Okej. Łyżwi? Łyżwimy? Łyżwimy? Wyłyżwiłem się. Prędkość i łączenie z jednego z drugim tych łyżwowych skoków. One takiego kopa dają. Jeśli robi się kilka razy pod rząd, to każdy kolejny daje większego kopa. A mówiąc o kopaniu, <laughs> ma się za Cezara czy coś? Koparka? Okej, no zdecydowanie. Jako że ta gra jest mądra, jest to boss, który wykorzystuje mechanikę, którą dopiero mieliśmy. Daj mi to. Więc polega to na odbijaniu jego pocisków. Pewnie już będzie strzelał, co nie? A. Strzelał? Będzie jakiś zielony z góry? Oczywiście, ponieważ ta gra... Ej, to jest fajny pomysł. Aaaa! Driftuje mi tu. A w sumie zostawił dużo miejsca. <laughs> Ja tu poczekam, wiesz? Zły pomysł, zły pomysł, bardzo zły pomysł, czekać. Nie, nie odbiło się. Masz jeszcze więcej? Nie, muszę... Teraz będziesz miał Nie miał więcej! A teraz do nieba strzelał. Nie ma mnie w niebie, sorry kumplu.
Akurat, może zdawało ci się, że widziałeś gwiazdę? Dobra, tak się zrobimy. O, dla pewności. Nawet kilka takich. <laughs> Zdecydowanie. Znowu, nie najbardziej skillowo, ale fajne. Połączenie łyżw, cały boss na łyżwach i jeszcze odbijanie tych melonów. Dobre rzeczy. P, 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 P. Chodźmy. P, P, P. Jaha! Hej bracie, czaisz, świat się kończy. Zarąbiście, co nie? Jest gdzieś niespodzianka tutaj. No, był to duży poziom, zostawiający wiele miejsc na niespodzianki. A w sumie walczyło się z tym pikantem chyba w pierwszej grze na statku, no po prostu. Był jednym, znaczy, no tak. Walczyło się podobnie co w tej grze. Tylko że wtedy był na statku, a nie w tym swoim cesarskim czołgu. Czy po prostu tutaj? Nie, to by było zbyt nieciekawe miejsce na... A jednak, dobra, nieważne. Po prostu, znowu bicie kreta. Wcześniej chyba nie robiliśmy tego na łyżwach, tylko z gwiazdką czy coś takiego, nie pamiętam jak było dokładnie. Ale powtórka minigierki. 600 punktów, okej. Chyba nie było to na łyżwach, tylko z jakąś inną supermocą. W każdym razie wiemy, co się dzieje, wiemy, co się robi. Czym szybciej, tym lepiej. Szukamy złotych. O, okej, to czasami nie jest najłatwiej. Tara, tara, ta, ta, okej, to łatwe. Okej, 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 okej. W ostatniej chwili. Nie, nie banalne. Bo grałem w miarę nieźle. Klap. Jak zrobię klap, też dostanę gwiazdkę? Nie, nie dostałem. Znaczy dostałem, ale za jego klap, nie za moje. Jest i 80 na 120. Za szybko to się kończy. Piąty świat zbliża się do końca, ale dojdzie do niego dopiero w odcinku kolejnym, kiedy spotkamy się już kiedyś, pewnie jutro, może, pewnie raczej, może, pewnie, może, raczej jutro. Cześć.